Hashtag siema. Nie, muza to jest inna kuchnia. Nie, hashtag podobno się obraziła. Jak mogłem. Hiszpan nie kłama, ale z czym zaczyna mama, z czym mam kłamać? Mówi, że koniec. Baby. Karolina w łóżku wypie z butelki. A to Karolina ma live'a? A powinien ktoś napisał, że się z dziewczyną nie łączy, dlatego jest zła. Prosiła się o Darię. Ale jazda na czacie się zaczęła, no. Jazda dosłownie, jazdunia, jazdunia. Lecimy, lecimy, nie? Dobra, nie będę już tego tłumaczył. Siema Harry. Siemanko Kopelat.
I?
O proszę, o proszę.
Ale patrz, Hiszpan, Hiszpan, ja
Siemano, siemano, siemano.
Siemano.
słyszałam o tobie same złe rzeczy.